Cześć, witam na moim kanale Krzysiek0227. Dzisiaj tak nietypowo z trasy, troszkę poopowiadam, czas mi szybciej zleci. Zakończył się sezon lotowy 2024. No, od tego czasu dosyć dużo się dzieje u mnie w hodowli. Powstaje nowy projekt od 3 tygodni. W zasadzie dwa nowe projekty. Drugi, jak dobrze pójdzie, będzie skończony w tym tygodniu. Ale o tych projektach opowiem Wam na kolejnym moim filmie. Dlatego jeśli jesteście ciekawi, co to za projekty, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dajcie dzwoneczek.
Teraz mam hit TikToka. Karolina napisała: Tinder zawiódł, to poszłam szukać męża na meczu i odezwał się klub Hutnik Kraków, oni zapraszają na mecz i wystawili trzech przystojnych zawodników.
Wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami, które wrzucam na kanał.
I teraz chłopaki mają problem, bo jest bardzo dużo komentarzy, jest czytanie. Ja też chcę, jak się nie poszczęści, to jestem druga w kolejce.
No, sezon lotowy dla mnie zakończył się no bardziej lub mniej udanie, jeśli chodzi o gołębie dorosłe.
O nie, ja tak samo, szczęśliwa idę z Karoliną. A zarówno Marcin Kądziołka z Hutnika, jak i Kraków to bardzo dobre zagranie, tylko pytanie, czy starczy wam młodych kawalerów.
Tak jak już mówiłem wcześniej, w kategorii B zostałem mistrzem oddziału. No, generalnie nie jest to jakiś super wynik. W okręgu dało mi to chyba tam 6. miejsce. W mistrzostwie rocznych też jestem tam w czołówce w okręgu. Także można powiedzieć, że sezon zakończył się jako tako, no co prawda nie na moje ambicje i plany, jakie mam <clears throat> na przyszłość, ale biorąc pod uwagę, że
Zresztą przy okazji, jeżeli chodzi o kobiecą piłkę nożną, to też coraz popularniejsza się staje. Taka strzela gola za golem.
no ta drużyna jest na etapie budowania roczników, miałem 30 gołębi starszych tylko w 50, reszta to były roczne,
Hutnik Kraków magiczny wpadać piłkę nożną
więc tak w miarę się coś tam ugrało. Natomiast jeśli chodzi o gołębie młode, no to sezon wyszedł dla mnie, kolejny w zasadzie sezon dla mnie wyszedł rewelacyjny. W oddziale wygrałem wszystko, co możliwe, wszystkie mistrzostwa. Jeśli chodzi o okręg, obroniłem tytuł mistrza okręgu GMP w młodych z ubiegłego roku. W ubiegłym roku też byłem mistrzem okręgu w GMP, byłem też mistrzem okręgu w kategorii A młode. W tym roku mistrz okręgu GMP i pierwszy wicemistrz okręgu w kategorii A młode. Poza tym mam jeszcze 3 asy pierwsze w okręgu młode. Także można powiedzieć, że bardzo fajnie. W regionie drugi wicemistrz regionu pierwszego GMP młode. W trójce jest hodowca, w zasadzie mistrzem regionu jest na tą chwilę. Zobaczymy jak w Polsce, ale myślę, że będzie jak nie mistrzem Polski, to na pewno wicemistrzem Polski.
z tym wynikiem. Także przegrać z taką personą żadna ujma.
Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Są
Jesteśmy po małych transferach.
od razu znika. W ten sposób Licassin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny.
W zasadzie ten transfer był taki troszkę spontaniczny, nieoczekiwany.
Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Licassin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Hodowla, z którą już od wielu lat współpracuję, generalnie kolegujemy się też z racji, z przyczyn osobistych musi zrezygnować z hodowli i po prostu z tej hodowli nabyłem 5 najlepszych par z gołębnika rozpłodowego. Mowa o hodowli Team Chruściel. Pozdrawiam Krzyśka Chruściela. Także trafiły do mnie gołębie, no w zasadzie takie już, które miałem, bo wcześniej się wymienialiśmy, współpracowaliśmy, wypożyczaliśmy sobie gołębie, tak? Mieliśmy wcześniej też naparowaną taką parę takiego lotnika fenomena Krzyśka Chruściela naparowałem na swoją Fionę, naparowałem też na matkę Fiony, także mam dzieci z tego połączenia w rozpłodzie, które dają naprawdę świetne gołębie. U mnie zresztą, jak i u Krzyśka. A ptaki, które do mnie trafiły, no generalnie to są gołębie Werkamen, Kociuba, Marek Trzaska. Trafiła do mnie para, rodzice gołębia, który w tym roku miał dwie jedynki u Krzyśka Chruściela. Trafiła do mnie matka, zresztą praktycznie cała rodzina samiczki, która u mnie jako roczna w tym roku ma 12, tam z groszem kofi, jest w drużynie mistrza oddziału, który zdobyłem w kategorii B. Także myślę, że to są bardzo dobre gołębie i w najbliższych latach no, podejrzewam, że wniosą dużo do mojej hodowli. Czas pokaże.
Był, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, no to.
Drugi transfer. Właśnie jadę odebrać gołąbka bądź dwa gołąbki, zobaczymy, od Marcina Kobieli. Z Marcinem Kobielą znamy się już w zasadzie od 7 lat.
Historia tej znajomości, tej współpracy zaczęła się w 2016 roku, gdzie jego gołąb zawitał do mojej hodowli. Zwróciłem mu tego gołąbka, tak się poznaliśmy. Aby się zrewanżować, w 2017 roku Marcin sprezentował mi samiczkę o numerze 7050. Odebrałem ją na wystawie ogólnopolskiej w 2018 roku. I tak naprawdę od tej samiczki wszystko się zaczęło, w sensie samiczka okazała się bardzo dobra w rozpłodzie. Wydała kilkanaście naprawdę kapitalnych lotników. Do tej pory jedna samiczka jest jeszcze u mnie w gołębniku lotowym. Mnóstwo wnuków, wnuczek. Ta samiczka była trzecim asem okręgu w kategorii. Także 500 były jej specjalnością. Mam już tej oryginalnej samicy nie ma, tej 70-50, bo mi padła. Natomiast mam jej córkę w rozpłodzie. No ta córka też wydała mi, na tą chwilę mam w gołębniku lotowym mam ósemkę dzieci i 7 albo też 8 wnucząt z tej samicy. Naprawdę, naprawdę przekazują te gołębie. Bardzo fajnie lecą. Potem następne gołębie, które do mnie od Marcina trafiły, to były gołąbki nabyte w 2019 roku. Głównie wszystkie praktycznie z linii Olimpijczyka 2250. Także one też są do tej pory u mnie w rozpłodzie. Też bardzo fajne lotniki mam z tych połączeń na moje gołębie. Dzisiaj jadę po młodego, który jest właśnie przygotowany przez Marcina na moje specjalne życzenie. Połączył tą parę, którą miał połączoną właśnie w 2017 roku, skąd była ta pierwsza samica, o której mówiłem, ta 70-50. Także jadę po pełną siostrę, może też po pełnego brata z tego połączenia. To jest połączenie samczyka, to jest ten samczyk 52-21 z 15 roku, syn Olimpijczyka 22-50, naparowany na samiczkę 61-15 z 16 roku. Ona jest z kolei no, córką Olimpijczyka 22-50.
Także wracam, że tak powiem, do korzeni. Mam już też w rozpłodzie kilka gołąbków, na przykład po tym samczyku 5221, to mam już taką samiczkę z 19 roku, 9180. Z niej też mam bardzo dużo gołębi w gołębniku lotowym, jak i wnucząt. Potem bodajże w 22 nabyłem samczyka z połączenia właśnie 5221 na Olympic Amandę. Olympic Amanda jest córką Queen Emir. Także to też są naprawdę topowe gołąbki. Mam też taką samiczkę z połączenia Cassiusa na właśnie samiczkę 6115. Cassius to pełny brat Olimpijczyka 2250, no a ta 6115, no to córka 2250. Także jedziemy po takie gołąbki jeszcze. To już są ostatnie gołąbki, które zostaną wprowadzone do mojej hodowli, do gołębnika rozpłodowego. No tam jeszcze na pewno trafią z dwie może samiczki z mojego chowu już. Jeszcze nie wiem co, zobaczymy. Zobaczymy, jak się to tam na pary ułoży. Jeśli chodzi o stan gołębnika lotowego, no mogę powiedzieć, że jestem już praktycznie gotowy na to, aby poprawić sobie te wyniki już w kategorii A czy B i wyjść spoza tego oddziału, już zaznaczyć się na skalę okręgu czy regionu, może Polski, z racji tego, że no już te roczniki troszkę są pobudowane. Tak jak ktoś śledzi mój kanał, to jest trzeci mój sezon po powrocie, po tej mojej pauzie, po przerwie. Trzeci mój sezon lotowy. Zresztą, tak jak już na początku wspominałem, mój kanał jest prowadzony na zasadzie takiego blogu, to jest taki mój pamiętnik. Ja sobie wracam chętnie do tych filmów, które wcześniej kręciłem. On ma na celu pokazanie,
Jest sufit poparcie środki i potem
jaka droga jest potrzebna. Wiadomo, niektórzy potrzebują mniej czasu, niektórzy więcej na to, aby dojść do jakiegoś określonego celu. Ja mam jakieś założone cele od samego początku. Wiadomo, wcześniej osiągałem wyniki bardzo dobre. Doszedłem do takiego momentu, gdzie już zaczynałem pokazywać się na skalę Polski, czy intermistrzostwa nawet, tak? No ale to był moment taki przełomowy w moim życiu. Wtedy musiałem jakby odstawić hodowlę na drugi plan. Zakładałem wtedy firmę, musiałem się na tym skupić i gołębie poszły w odstawkę trochę. Wiadomo, przez te parę lat roczniki się postarzały, część została wycofane do rozpłodu, także od 3 lat jakby wracam na nowo. Oczywiście bazę gołębi swoją miałem, swoją linię, doszły nowe gołębie, doszły gołębie, tak jak ktoś śledzi już mój kanał, gołębie Pawła Mędrysy. Więc jakby buduję sobie tę linię na nowo. No i roczniki, tak, w gołębniku lotowym. Mamy już bardzo fajną drużynę na ten sezon, który będzie się zbliżał 2025. Będzie już około 40 dwulatków, mistrzowskich dwulatków, które zrobiły mistrza właśnie okręgu gołębi młodych GMP. Trochę trzylatków bardzo fajnych, czterolatków, tam chyba jakieś pięciolatki, pojedyncze sztuki. Także 50 już obsadzimy gołębiami od dwulatka wzwyż. Poza tym po tym sezonie lotowym gołębi młodych zostało 44 sztuki selekcji na gołębie roczne. Także no to jest główny cel teraz i założenie na ten przyszły rok, aby zaakcentować się w tej kategorii AB. Oczywiście to wymaga troszeczkę innych przygotowań, troszeczkę innego systemu przygotowania gołębi niż do tej pory, jak to prowadziłem, więc troszeczkę inaczej te gołębie będą przygotowane do sezonu lotowego na ten wynik. No i co, no jadę do Marcina, no bo do kogo jechać, jak nie do mistrza Polski w kategorii AB, krótki, średni dystans. Także jedziemy troszeczkę zasięgnąć porad, wymienić się spostrzeżeniami. No może nagramy coś tam u Marcina. Zobaczymy. No co, gołąbki na tą chwilę się pierzą. Także sezon też bardzo ważny oczywiście, ale chyba tego nie muszę mówić. Aby te gołąbki tą szatę swoją miały jak najlepszą na kolejny sezon. No i tyle. No co, dojadę do Marcina, tam coś jeszcze nagramy.
Jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy właśnie w gołębniku rozpłodowym Marcina. O, Marcin na pierwszym planie. Cześć Marcin.
Powitać.
I tutaj mamy w ręku samczyka tego 5221, dobrze mówię numer?
Tak, Aksel.
O imieniu Aksel. To jest ojciec tej samiczki 7050, o której wam wspominałem wcześniej. Tej samiczki, od której się tam wszystko zaczęło u mnie. Kapitalny samczyk, 15 rok, a jeszcze jest w świetnej kondycji.
Bo on jest parowanie w pokrewieństwie, nie?
To jest parowanie w pokrewieństwie, czyli to jest syn olimpijczyka 2250 na córkę.
Jolczyk parowany na swoją półsiostrę.
Na
Półsiostrę. Olimpijczyk był parowany.
6, olimpijczyk był na pół siostry, a on jest już inbredem, ale jest ta para, które będę młode teraz brał, to jest on połączony ze swoją siostrą, tak naprawdę, półsiostrą.
Tak. Tak, tak, tak. Półsiostrą. Mhm.
Półsiostrą, bo ona też jest po olimpijczyku 2250, nie?
Tak.
Zaraz zobaczymy jeszcze tą samiczkę 6115. Tutaj jesteśmy już na gołębniku rozpłodowym, gdzie są samiczki rozdzielone. Marcin właśnie szuka tej samiczki 6115. Zobaczcie, jak ładnie już gołąbki są praktycznie, można powiedzieć, wypierzone.
I są tak podobne te gołębie do siebie z tej linii, że...
16 rok to na niebieskiej, nie?
No tak, tak.
Tu mamy tą samiczkę 6115. Córka olimpijczyka 2250.
O, nie wyrywaj się.
Kapitalna samiczka, zaraz sam ją wezmę do ręki.
No to tego gołębia, co ty miałeś tą samiczkę po tej parze, to ja miałem 75-10 siostrę pełną, która wydała tą taką super lotniczkę, no 4 razy pierwsza była 20 308. I sprzedałem akurat do Chin tą samiczkę, już nie mam. Czyli tej twojej pełna siostra to wydała, nie?
Tu Marcina, jak widać, na posesji. No, wielka przebudowa, gołębniki.
Jeden plac budowy.
Można powiedzieć, tak, można powiedzieć jeden plac budowy.
Jak widać, ja też nie próżnuję.
Wszystkie gołębniki są przenoszone. Stawiany jest nowy gołębnik. Tam widać w tle, który on i tak docelowo będzie przeniesiony jeszcze w inne miejsce, gołębnik rozpłodowy. Już z tego innowacyjnego materiału, z tej płyty warstwowej. Także widzicie koparki, Dzieje się. No ale pogodę mamy dobrą, także to najlepszy moment na jakiekolwiek przeróbki. Tutaj mamy konstrukcję pod gołębnik rozpłodowy. Zrobiona wylewka. Legary, rama jest metalowa. Pod ruszt. Około pół metra będzie rusztu. Także tak to wygląda. Tu Marcin ma młode gołębie. To jest w ogóle gołębnik lotowy. Gołębi młodych. O. A tam będzie ciąg gołębników lotowych, gołębi dorosłych. Tu jest też jeszcze będzie szykowane miejsce na jakieś gołębniki. No, także. No, przyjechaliśmy po jednego gołębia, może po dwa. <laughs> Życie zweryfikowało. Wybraliśmy trzy. Trzy po tej parze, o której mówiłem wam na filmie. Niebieska samiczka. Naprawdę kapitalna budowa. Niebieski samczyk. Petarda. Jeszcze po jakichś tam negocjacjach zdecydowałem się jeszcze na samiczkę z tej pary. Tu akurat odbiła i jest niebieska pstra.
Flory Barwort.
Odbiła do babki, do oryginalnej samicy Lismonta Rogera z Finekę 5000, matki Olimpijczyka 2250.
Neka 5000.
Też rewelacyjna samica. Super.